Cześć wszystkim, jestem Michał i dzisiaj pokażę Wam 5 najlepszych polskich kasyn online. Nie jest to lista uporządkowana od najlepszych do najgorszych, tylko zbiór najlepszych polskich kasyn. Wszystkie linki znajdują się w opisie, więc od razu po obejrzeniu możecie wchodzić i grać.
Naszą kolejną stroną jest GG Bet, która ma w sobie bardzo dużo rzeczy. <laughs> Różne zakłady, turnieje. No, możecie tutaj obstawić wszystko. Gry w LoLa, w CS-a, w piłkę nożną, wszystko. Ale nas interesują gry. I teraz zagramy sobie, co by sobie tu zagrać? Może w Blue Slot. To brzmi ciekawie. Więc niech się załaduje. Ok, to jest ta gra. Blue Slot. Chwilę sobie wcześniej pograłem. Miałem parę fajnych wygranych. Ale teraz sobie zagramy jeszcze raz z wami. O, mamy dziką kartę, dzięki której mamy już naszą pierwszą fajną wygraną. 180 punkcików, kredytów, monet. <laughs> Zaraz pewnie będzie jakaś kolejna wygrana, chociaż... O! No i ładnie. I 160 punkcików padło. Jest dobrze. <laughs> Tutaj mało brakowało, a była fajna wygrana. Zobaczymy, co teraz się stanie. O, chyba nic. A nie, scatter. I scatter płaci 80. Okej, okej. Okej, dzikie karty. No i mamy kolejne 240 kredytów. Podobają mi się te dzikie karty bardzo, bo one bardzo pomagają tutaj wygrać. Są takim, powiedzmy, kluczem do zwycięstwa. A ten scatter to chodzi po prostu o to, że nie muszą być w jednej linii. Ja myślałem, że to bardziej chodzi o to, że one wymieszają mi to, tak jak wcześniej w tamtych grach. Ale teraz widzę, że po prostu one wypłacają, ale nie muszą być w jednej linii. Mamy wygraną 32 punkty. O, ta dzika karta, no i pięknie, 240. I tą wygraną 240 kredytów zakończymy tą grę i przechodzimy do kolejnej strony. Slottica, czyli nasza ostatnia strona na liście. Jest dość typowa, mamy tutaj wszystkie te gry, co wcześniej. Mam tutaj troszkę mniejsze bonusy, bo do 100 zł, ale mam też własną aplikację, której akurat nie testowałem, nie używałem jej jeszcze. No i dobra, zagramy sobie w Pirates Legacy na tej stronce. Włączamy sobie demo.
Włączę sobie dźwięk, aby słyszeć, co mówię. <laughs> I lecimy, lecimy. KKK. Ok, to już nam 0,15. No, się troszeczkę zwróciło tego, co postawiliśmy wcześniej. Potężny pirat. Ile to jest? 2,25. Nieźle. Ok, lecimy dalej. Mamy dwóch tych piratów epickich. <laughs> O, i jeszcze to. Tu mamy 10,50. No i niestety grałem w trybie demo, więc nie wygrałem tego 10,50 niestety tak naprawdę. No ale cóż. Jeszcze jeden spin, lecimy. Koniec. 0,15. A fajnie to leci. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. 3 darmowe spiny. No, gdyby to było ten, to byśmy mieli te 3 darmowe spiny, ale ich nie mamy. <laughs> Dobra, ostatni. Ostatni spin. I to tyle. Nic. Ale jak widzieliśmy wcześniej, całkiem fajne wygrane się zdarzały. I to była nasza ostatnia strona na liście. To koniec tego filmu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Wszystkie linki są w opisie, więc możecie klikać, grać, wygrywać. Możecie pisać w komentarzach, co myślicie o tych stronach. I to tyle z mojej strony. Ja jestem Michał. Cześć. Pierwszą naszą stroną jest ICE Casino, które oferuje bonus do 90% do depozytu co tydzień, jak tutaj widać. Oferuje także bonusy powitalne do 6000 zł i 270 darmowych obrotów oraz cashback do 8000 zł. Więc to są dość niezłe bonusy. Mamy tutaj masę gier, ale teraz zagramy sobie w wersję demo Big Bass Splash, którą ja osobiście lubię grać za pieniążki. Jest to gra Drill Kingdom. Ściszymy sobie dźwięk, bo jest dość głośno. <clears throat> Już wygraliśmy 6 dolarów, <laughs> mimo że postawiłem 2. No było blisko z tymi rybkami. Tutaj widzę, mamy szczupaki, sumy, karasie, płotki, wszystko. <laughs> Mój wujek byłby tym zachwycony. Scatter. Okej. Kurde, to jest suma 100 dolarów. Nieźle, nieźle. Dawaj, dawaj, kurde, blisko było. Aby było jeszcze K. No, mamy scatter, więc <laughs> chociaż tyle. Chociaż to w sumie i tak mi nic nie dało. Absolutnie nic to nie zmieniło w mojej sytuacji. <laughs> Więc no cóż, trudno.
No tej 3 J, ale one też nic nie robią. Niestety. KKK, która też absolutnie nic nie robi. Czekam na jakieś fajne rybki. Jak będą jakieś fajne rybeczki, to będzie lepiej. Ustawię trochę więcej. Chociaż to i tak jest wersja demo, więc to nie ma żadnego znaczenia. No ale no, jak wszyscy pewnie wiecie, o, tutaj mamy jakąś tam małą wygraną z tymi A. Jak wszyscy wiecie, zapewne, kiedy pokazuje się takie gry na filmie, to ciężko jakąś dobrą wygraną. 6 dolarów tutaj było, nieźle. Więc gramy sobie w demo. Kurde, to było blisko. No tu było nieźle. Szkoda, że nie było jakiegoś scatter w drugą stronę, to wtedy by mi trochę pomogło w mojej sytuacji. <laughs> I pewnie byłaby jakaś fajna wygrana w tym demo. Okej. Jak będzie scatter, to... Dobra, nie ma scatter. <laughs> To scatter i tak by mi nic nie dało. Kurde, gdyby to było w poziomie, byłoby epicko. Nie wiem, o co chodzi w ogóle z tą terenówą, z tym dużym autem. Bo to jest jednak gra dla wędkarzy, no nie? <laughs> A to jest jakieś auto, które jeździ po wodzie, nieźle. Nigdy czegoś takiego nie widziałem w sumie. Kurde, ciężko mi to jest jakoś fajnie wygrać. Ale zaraz może trafimy coś fajnego. No, prawie były trzy ważki obok siebie. Q, Q, K, J, nie wiem, o co chodzi z tymi literkami. Kurde. Blisko, blisko. Blisko było. No też było blisko do tej dziesiątki. Ale nie wiem, czy ta dziesiątka cokolwiek robi, więc wali się. Aha, okej, dobra, te wypłacają półtora dolca. Okej, okej. Nie wiedziałem.
Dobra, chyba niestety nie ugram. Przechodzimy do kolejnej strony. Nasza kolejna strona to VulkanVegas, na której mamy troszeczkę mniej bonusów na start, bo tylko 6000 zł, <laughs> tylko, to i tak dużo, oraz 150 darmowych spinów na start. Ale mamy cotygodniowe turnieje, no i tak samo jak na ostatniej stronie, do 8000 zł cashbacku. Mamy także swoje autorskie gry, na przykład VulkanVegas del Fruit, więc teraz sobie zagramy w jej demo. Ok, to jest ta gra, VulkanVegas del Fruit. Ja już sobie chwileczkę wcześniej pograłem, a teraz Wam pokażę, jak to wygląda. Generalnie myślę, że jest to gra całkiem lepsza od tego Big Bass Splash, więc chyba się przerzucę, bo mi się osobiście bardziej podoba. No i z tego, co zauważyłem, to częściej się wygrywa. Nie wiem, czy teraz będę miał takiego farta <laughs> i uda mi się to pokazać, ale naprawdę wcześniej mi znacznie lepiej szło. Mamy już pierwszą wygraną stóweczka, to w sumie nam się zwraca po prostu nasza stawka. Mamy tutaj kolejną stóweczkę, czyli znowu nam się zwraca stawka. Dwa dzwony, stóweczka, zwraca nam się. Stoimy w miejscu cały czas, ale jest dobrze. Nie tracimy, więc jest git. No i nam mało brakowało. Okej. Tutaj też było blisko, ale trudno. Lecimy dalej. O, tu może być grubo. No, 700 kredytów. Jest dobrze, jest dobrze. Trzy książeczki plus dwie cytrynki. I one free spins. O kurde. Dobra, mam darmowe spiny. Nieźle. O co chodzi? O co chodzi? Lucky symbol. A, okej, czyli to jest teraz nasz szczęśliwy taki symbol. Pomarańcz. O kurde. <laughs> Mamy 1200. Okej. Jest nieźle, powiem wam, jest nieźle. Jest nieźle. Jest nieźle. Ile to będzie? 1300, 400, 500, 600, 700? 1700, okej. <laughs> Nice. <laughs> Nice. Ile będzie? 3000, 4200. Lecimy nieźle. Lecimy nieźle. Ile to będzie? 4700. Okej. Czyli z tych wszystkich pomarańczy, z tego jakby naszego szczęśliwego symbolu, szczęśliwej pomarańczy, mamy 4700 kredytów. Duże zwycięstwo. <laughs> 4700.
Dawaj, dawaj, no. Wiemy, że jest 4700, chyba że coś jeszcze nam wpadnie, ale to w sumie się nie stanie. <laughs> Bo jest 4700, więc zakończymy tą grę tą dużą wygraną i lecimy z kolejną stroną.